Człowiek w stwórczych planach Bożych, miejsce człowieka w stworzeniu. Proszę Państwa, to jest coś szalenie zaskakującego, że w gruncie rzeczy w Piśmie Świętym, tak jak jest przedstawione, przedsta-, przedstawione są początki rodu ludzkiego, to w gruncie rzeczy żadna mitologia nie przedstawia czegoś analogicznego. Ja może specjalnie wydobędę te momenty bardzo specyficzne, bardzo odróżniające opowieść biblijną od różnych mitów, które są obecne w różnych kulturach, różnych religiach. Ja tych mitów za dużo nie będę przedstawiał. Generalnie też na ogół mamy zielone pojęcie na ten temat. Zwrócę uwagę na to, że w Piśmie Świętym i tylko w Piśmie Świętym człowiek został stworzony przez samego Boga. Przez Boga, który jest twórcą nieba i ziemi. Jeżeli gdziekolwiek pojawia się idea trochę podobna, to po pierwsze ten Bóg nie jest twórcą nieba i ziemi, a po wtóre ta idea jest jakoś tam zaśmiecona czymś dodatkowym. Ja w tej chwili konkretnie mam na myśli grecki mit o stworzeniu pierwszego człowieka w wersji dionizyjskiej, bo ym, pewno no, no, mitologię grecką znamy stosunkowo najlepiej, to wszyscy się orientujemy, że tych mitów greckich na temat początku rodu ludzkiego jest pewnie z dziesięć różnych. Najbardziej znany to jest mit o Deukalionie i Pyrrze, mianowicie takich naszych, naszych prarodzicach poniekąd, którzy po potopie szli przez ziemię, którą dopiero co zalały wody potopu i dopiero co wyschła, i rzucają za siebie kamienie. Z kamieni, które rzuca za sobą Deukalion, wyrastają mężczyźni, a które rzuca Pyrra, wyrastają kobiety, ale tak, także widzimy tutaj, mowy nie ma o tym, żeby Bóg stworzył człowieka. Jest mit, że pierwszego człowieka ulepił Prometeusz, czyli nawet nie Bóg, tylko, tylko raczej jakiś Heros, czy może Hefajstos, czyli jeżeli Bóg to podziemia, czyli jakiś taki, jest nawet mit o tym, to aż strach mówić, że Początek ludzkości dały zęby smoka włożone do ziemi i z tych zębów smoka powyrastali ludzie. No, pierwotna idea zawarta w tym micie no, jest straszliwa, że w gruncie rzeczy człowiek to jest istota no, no strasznie groźna, strasznie krwawa, no, no zębów smoka. Smok to jest w ogóle ktoś straszny, a zęby to jest to, co w smoku jest najstraszniejsze. Prawda? Jest mit, że pierwsi ludzie, czy przynajmniej niektórzy ludzie pochodzą z myrmonidów. To były takie, takie mrówki i ci, co się narodzili z, myr, z myrmonidów, to, to potem są bardzo pracowici, bo są podobne do tych mrówek. Ja ufam, że nikt nie słyszy, żebym ja się z tych mitów podśmiewał, bo na mity trzeba zawsze patrzeć poważnie, bo coś ważnego one przekazują, co w kulturach konkretnych, czy przynajmniej w jakichś nurtach tej konkretnej kultury było coś ważnego. I jedyny mit grecki, w którym Zeus, Bóg najwyższy, ale wcale nie stwórca, stworzył człowieka, to mit dionizyjski, mianowicie Dionizy, bożek, który był ulubieńcem innych bogów i tytani go porwali, ugotowali i zjedli. I Zeus ogromnie się rozgniewał, strzaskał tytanów piorunem i tak patrzy na popioły po tych tytanach i ogarnął go, ogarnęło go takie uczucie, że przecież w tych popiołach są także resztki tego ukochanego Dionizosa. I wziął te popioły i stworzył z nich pierwszych ludzi. Mit, który zawiera w sobie przesłanie, skąd się wzięło to, że jest w nas zło, że jesteśmy grzeszni. I, i proszę Państwa, to w różnych kulturach, ale praktycznie zawsze początek ludzkości dają nie, nie Bóg Najwyższy, tylko jakieś inne wysokie siły, dajmy na to, dajmy na to w mitologii hinduskiej to ludzie wzięli się nawet z takiej potrójnej degradacji, mianowicie wśród bogów to urodził się taki niewydarzony Bóg, niejaki Vivasvat, taki w ogóle bez rąk, bez nóg, ten no kompletnie niewydarzony, no ale Bóg to już nie chcieli się go wypierać, dali mu żonę i żona No, było dla niej wielką ujmą być żoną no, takiego niewydarzeńca i w związku z tym podsuwa Wiwaswatowi swojego sobowtóra. Wiwaswat oczywiście się na tym nie poznał. Urodził się z tego związku niejaki Manu i ten Manu, jeszcze nie człowiek, żeni się z dziesięcioma córkami nocy. Zatem Państwo widzicie, trzy piętra degradacji, zanim pojawi się człowiek. Mianowicie najpierw Wiwaswat, taki Bóg właśnie niewydarzeniec, degradacja druga, że, że nawet nie z boginią ma, ma tego swojego potomka Manu, i degradacja trzecia, no, żeni się z dziesięcioma córkami nocy i, i, i tam jest początek ludzkości. Jest nawet jakiś taki mit aborygenów australijskich. Ja przepraszam za to, że mówię, że pierwsi ludzie zostali stworzeni z odchodów Boga. I proszę Państwa, jeżeli porównać, znaczy ja powtarzam się, nie, nie naśmiewam z tych mitów, bo jeżeli się dobrze przypatrzeć, to zawsze jest w nich jakaś, no co najmniej ciekawa, jeżeli nie głęboka idea. Natomiast opis biblijny nie pozostawia wątpliwości, że człowiek jest dziełem samego Boga, Boga Najwyższego, tego, który jest stworzycielem nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Taka jest wielka godność człowieka. Druga prawda biblijna na temat początków człowieka, mianowicie ym, cały opis stworzenia kończy się, kolejne dni kończą się stwierdzeniem, że widział Bóg, że to, co stworzył, było dobre, a po stworzeniu człowieka widział Bóg, że to, co stworzył, było bardzo dobre. Człowiek został stworzony jako ym, ktoś bardzo dobry. Tutaj tę prawdę dodatkowo podkreśla ym, to przeświadczenie Słowa Bożego, że człowiek został stworzony jako wolny od śmierci. Śmiertelność na niego przyszła w wyniku grzechu. Krótko mówiąc, autor biblijny nie przeczy temu, że my ludzie jesteśmy ułomni i grzeszni, ale podkreśla, że grzech i w ogóle zło w naszej historii pojawiło się, nie pochodzi od Boga Stwórcy, pojawiło się, pojawiło się z naszej własnej winy. Tutaj I pod tym względem można porównać opis biblijny, dajmy na to, z mitem sumeryjskim początków ludzkości, mianowicie bogowie niżsi, no jakoś nie chciało im się sprzątać boskich pałaców, bo to był ich obowiązek i tak sobie pomyśleli, że stworzymy ludzi. I podjęli ten wysiłek stworzenia ludzi, którzy by się zajęli sprzątaniem świata, ale ponieważ to byli tylko bogowie niżsi, to, to nie bardzo im się udawały te, te wysiłki. Dopiero za siódmym razem to, co ukształtowali, to jakoś no, nadawało się do życia, ale też było takie popaprane i, i po, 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 pokaleczone. I wtedy Bóg, tak Bóg Najwyższy, ulitował się i no, dokonał takich poprawek, żeby, żeby no, ten człowiek mógł jako tako żyć. No, przede wszystkim dokonał jego wyprostowania, bo, bo ten niewydarzony twór bogów niższych. Znaczy ja przepraszam, że w ogóle to podejmuję, ale po prostu to tło jest bardzo dobrym kontrastem, na którym możemy docenić niezwykłą głębię opisu biblijnego, a także odwagę autora biblijnego, który z całą jasnością głosił coś, co w tamtych czasach, jak się wydaje, w żadnej kulturze nie było głoszone. Nie jest wykluczone, że opis stworzenia człowieka z mułu ziemi, że zawiera w sobie akcenty polemiczne w stosunku do babilońskiego mitu stworzenia człowieka, bo babiloński mit stworzenia człowieka brzmi mniej więcej następująco. Na początku była walka smoka Tiamat z bogiem Mardukiem. Walka sił zła z siłami dobra. I bogowie, którzy już wtedy istnieli, no nie bardzo mieli ochotę opowiedzieć się po której ze stron. Ale jeden z tych bogów imieniem Kingu opowiedział się po stronie smoka. I Marduk po zwycięstwie przychodzi do siedziby bogów i bogom jest głupio, że nie poparli tego zwycięzcy w walce i żeby udobruchać Marduka, złożyli w ofierze owego Kingu, co Marduka rozgniewało, bo on by sobie tego nie życzył. I tak Patrzy na tę krew, która spłynęła z tego przeklętnika Kingu na ziemię i tę y, glinę zmieszana z tą krwią, wziął tą glinę i ukształtował człowieka. Jeżeli y, jest taki autor, mamy ten chyba szalenie ciekawe studium, niemiecki biblista Norbert Lofing, jeżeli jego domysły są trafne, to być może ten motyw stworzenia człowieka z gliny ziemi, z czystej gliny ziemi, z najczystszej, po hebrajsku Adama, że być może, być może jest to polemika, że to nieprawda, że człowiek został stworzony jako naznaczony złem. Nie, człowiek został stworzony jako bardzo dobry, nie było w nim nic złego. To zło się pojawiło później i stąd ogromne znaczenie opowieści o grzechu pierworodnym, wyjaśniającej początek zła w naszej ludzkiej historii.